No hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem z prezentami. Ja już nagrałam ten film zaraz po imprezie tej mojej urodzinowej, ale <laughs> strasznie tam byłam zmęczona i muszę chyba to nagrać jeszcze raz. Także teraz się z Wami łączę i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Także już nie przedłużam i przechodzę do rzeczy, które otrzymałam. Pierwsza z brzegu torebeczka. Może zacznę od prezentu od Oli. Taka śliczna torebka w kwiatki, chyba w maki. I tutaj w środku, bo już otworzyłam, już wiecie, no, jem sobie. Było to fifi właśnie od Oleńki. Bardzo, bardzo lubię te słodycze i <laughs> miło, że po prostu gdzieś tam z filmów może zapamiętała. I powiem Wam, że do tego był bardzo ciekawy w ogóle prezent, który mnie zaskoczył. Naprawdę nigdy chyba nie dostałam czegoś takiego. W tle w ogóle możecie słyszeć pralkę, jak chodzi. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. I to jest 100 pozytywnych myśli. I powiem Wam, że wydaje mi się, że Ola to robiła sama. Ja tutaj już jedną otworzyłam, to Wam pokażę, jak to wygląda. To są takie karteczki wydrukowane z właśnie z myślami. I Ola mi właśnie tłumaczyła, żebym sobie po prostu, jak to otwieram, żebym sobie to zaznaczała <clears throat> i potem, żeby mi się po prostu to wszystko nie myliło. Także bardzo fajny prezent. Naprawdę, no mega sprawa. I wiecie, jak mam zły humor czy coś, to sobie otwieram i się pocieszam tym. Także super. Super sprawa. Do tego jeszcze dostałam jedną rzecz. Nie wiem, czy pamiętacie po prostu moje vlogi wielkanocne, kiedy właśnie miałam ten stroik do Oli wielkanocny, sztuczny, który mi zrobiła i mi wysłała, to poprosiłam ją, żeby po prostu mi też zrobiła coś właśnie własnoręcznie, bo strasznie mi się po prostu podobają takie rzeczy i zrobiła mi takiego flower boxa. Trochę wygląda jak na ślub, bo jest taki bielutki i bardzo taki, wiecie, no ozdobny, taki elegancki. I zrobiła to w takim fajnym pudełeczku. I tutaj jest napisane najlepsze marzenia, czy coś takiego, the best wishes, czy jakieś najlepsze pragnienia, coś takiego, <laughs> nie wiem jak to przetłumaczyć. I tu z tyłu jest taki sznureczek, że można za to trzymać. I naprawdę no jestem zachwycona.
No jest to coś, co na pewno, wiecie, mi przetrwa i będę mogła sobie wspomnieniami wracać do tych urodzin. No, także powiem Wam, że bardzo fajny prezent. Przechodząc dalej, tutaj mam prezent od mojej przyjaciółki Martusi i dała mi, w pierwszej kolejności może Wam o tym powiem, <laughs> dała mi zdrapki. Dała mi zdrapki i teraz zobaczcie sobie klip, gdzie zdrapywałam je. Dobra, drapiemy sobie zdrapeczki od Martusi. Mam tutaj właśnie zdrapeczki. Jedną już zdrapałam, bo byłam bardzo ciekawa. Jest pusta niestety, ale to jest królewska gra. Bardzo fajna zdrapeczka. No to jedziemy dalej. Tu jest worek pieniędzy. Wiemy. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. Co my mamy znaleźć? Albo pieniądze, albo siódemkę. Również przegrana. Kolejna jest pensja. Również pusta. <laughs> Ale powiem Wam, że mimo tego, że te zdrapki są puste, to dobrze się bawię, naprawdę. Nie wiedziałam, że w ogóle Czarny Kot jest w takiej dużej wersji jeszcze, bo zawsze grałam w tą małą. I tu jest coś, jakiekolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających, wygrałeś przypisaną do jej kwoty. Czyli tu muszę najpierw sztabki zdrapać. 5 zł. <laughs> Także jest w czarnym kocie 5 zł. Także super, cieszę się bardzo. No i kocham zimę. Taka zimowa zdrapka. Chyba z zimowej edycji. I tutaj też wygrywające liczby. Tusia dała mi troszeczkę jeszcze <laughs> pieniędzy tutaj. I 33. Czyli dwie zdrapeczki są wygrane. Bardzo się cieszę. Naprawdę. Że udało się w zdrapkach coś wygrać. Także przechodzimy dalej do dalszej części vloga. Także tak jak widzieliście, udało się dwie wygrać. I tutaj mam właśnie te dwie wygrane zdrapki. Także Martusia, dziękuję Ci bardzo. Trafiło się coś. Trzy były puste, a tutaj jest 7 zł, także dodatkowa kaska. Dziękuję bardzo. <laughs> Przyda się na pewno. I do tych zdrapek była maseczka. To jest Ziaja Mikrobiom Balans dla skóry wrażliwej. Jogurtowa maska z wodą termalną, naturalną inuliną, kwasem hialuronowym, biofermentem z minerałów, tam różnych coś tam, coś tam, do pielęgnacji skóry na noc. Także takiej maseczki jeszcze nie miałam. Będę ją próbować. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. I do tego, słuchajcie, była karta na Zalando, którą Martusia mi tutaj dała jako taki gift prezentowy.
Naprawdę zaskoczyło mnie to, bo nigdy, wiecie, nie dostałam nic właśnie z tej firmy. I nawet nie za bardzo wiem, co zamówić, także jeśli zamawialiście coś na Zalando, to koniecznie dajcie mi znać, co w ogóle warto tam zamówić i co Wam się stamtąd sprawdziło. Także tutaj <laughs> torebusia od Martusi, <laughs> ale zdrabniam. <laughs> Kolejny prezent. W ogóle nie sądziłam, że ja aż tyle rzeczy dostanę. Naprawdę jestem mega wdzięczna, że w ogóle tak się ludzie dla mnie postarali. To jest dla mnie coś niesamowitego. I tutaj mam paczuchę od Asi i jej męża Łukasza, która jest ciężka, bo jest wino w niej. Do tego były jeszcze kwiaty, różyczka, taka wiecie, w doniczce. Także przechodzę już tutaj do paczuszki, pokażę Wam to wino. I to jest winiarnia Zamojska, gruszka półsłodkie, winko, ciepły klimat Roztocza. No jakieś, nie znam tego. A winiarnia Fundacja Zamojskie, o. Takie winko. Nie znam, będę próbować. A wino białe lubię, gruszkę też lubię, także moje smaki. Bardzo się cieszę, że dostałam taką, no taki prezent. Do tego mam 4 lakiery, które zostały zapakowane w bardzo fajny sposób. Takie woreczki różowe i tutaj w środku właśnie były te lakiery. Ja już to odpakowałam, wiecie, bo nagrywałam wcześniej ten film, ale się nie udał. One były tak, wiecie, po dwa pakowane. Naprawdę, kurczę, doceniam po prostu każdy taki mały gest, bo to jest coś dla mnie naprawdę takiego wyjątkowego. I pokażę Wam po kolei te lakiery, po prostu jakie to są kolory. I to jest tak, jedynka, taki pudrowy róż. I to są lakiery, słuchajcie, z Lovely. Pudrowy róż, pierwszy. Drugi to jest 155 i to jest taki, no powiedzmy Barbie, taki barbiowy, trochę różowy, <laughs> można powiedzieć. Trzeci to jest szóstka i to jest klasyczna czerwień, trochę podobny do tego, co mam na paznokciach, które są już po prostu do zmycia, bo są <laughs> trochę przeszły. Czwarty to jest czwórka i to jest Fast Dry chyba jakaś kolekcja, tak. Czwórka i to jest kolorek taki trochę fiolet, trochę brąz. Coś w tym stylu. Także takie lakiery dostałam też. Bardzo się cieszę. Do tego w szarej kopercie była kartka, <laughs> którą jak zobaczyłam, To nie mogłam się po prostu nadziwić, jaka jest taka strojna w ogóle, mega fajnie to wygląda. Takie, wiecie, 3D to są elementy. I naprawdę wygląda to bombowo. I cieszę się, że takie coś dostałam. <laughs> Tutaj właśnie z Asią też rozmawiałyśmy, że <laughs> pomyliła datę i dała lipiec zamiast sierpień, bo ja jestem z 7 sierpnia. Wy w ogóle zobaczyliście wcześniej ten film, bo ja też wcześniej robiłam tą imprezę, ale urodziny stricte mam 7 sierpnia. Ale tak wiecie, wypadło, po prostu musiałam tak zrobić wcześniej. I dziękuję właśnie Joasi i Łukaszowi, że o mnie pomyśleli, że tak się bardzo postarali. Naprawdę doceniam każdy gest i najmniejszą rzecz, którą otrzymałam. I też dziękuję Joasi za to, że mi pomogła nakręcać właśnie vloga. Te wszystkie klipy, które gdzieś tam były właśnie z tej restauracji czy z elektrowni, to dzięki po prostu uprzejmości Joasi. Dzięki pomocy Joasi po prostu mogliście je zobaczyć, także napiszcie w komentarzu jakieś podziękowania dla niej, będzie jej na pewno miło. I do tego, ja już z Asią rozmawiałam na ten temat. Mówię dalej, co jeszcze od nich dostałam. Z Ania Kruk, aniakruk.pl, coś takiego. Dostałam bransoletkę. Dajcie znać, czy w ogóle mieliście styczność z czymś takim, bo ja pierwszy raz się, wiecie, jakby coś takiego dostałam. I to jest taki jakby czerwony sznureczek, bransoletka. I tutaj jest napisane: zaczaruj swój los, ten magiczny sznurek ma działanie ochronne, przynosi szczęście, powinien być zawiązany na lewym nadgarstku przez osobę, którą kochasz i szanujesz. Nić wiążemy na 7 węzłów i nie zdejmujemy jej aż do momentu, gdy sama spadnie. W ogóle bardzo ciekawy pomysł, naprawdę <laughs> doceniam turbokreatywność, którą tutaj się wykazali. I naprawdę, no, super. No i dajcie znać w ogóle, czy znacie to i co o tym myślicie. No ja jestem, naprawdę, mnie to zaskoczyło. Pierwszy raz po prostu taki prezent dostałam. I ostatnia rzecz to jest karta do Empika, który po prostu, powiem wam, no naprawdę, no te prezenty są mega trafione, bo wiecie, za taką kartę prezentową mogę sobie naprawdę coś wybrać. Wiecie, coś po swojemu też, prawda? W środku dedykacja w tej karcie, właśnie od Asi i Łukasza. No i tak, no i karta do Empika za 50 zł. Powiem wam szczerze, że w sumie nie wiem, co sobie zamówię, nie mam jakiegoś określonego planu, także możecie mi pisać też propozycje, co jakbyście wykorzystali te 5 dyszek, może jakaś książka, może jakaś płyta. No naprawdę, jak ja to się śmiałam na tym poprzednim vlogu, że <laughs> nie, jak ja to powiedziałam? Nie pożałowali. <laughs> Mega mi się z tego, po prostu już oglądałam tyle razy tego mojego vloga z tej 30 i naprawdę się śmieję, bo <laughs> po prostu wyszedł tak śmiesznie momentami.
I naprawdę się cieszę. Dobra, później sobie wsadzę to do tej koperty. Także dziękuję jeszcze raz właśnie za te podarki Asi i Łukaszowi. I ostatni prezent też w fajnej reklamóweczce. To jest od Angeliki i Mateusza. I to jest... Powiem Wam, troszeczkę się zaskoczyłam i <laughs> muszę Wam powiedzieć, że ja na tą torebkę patrzyłam, tylko w innym kolorze. Ale miałam ją na oku, chciałam sobie kupić taką żółtą, <laughs> więc jestem zadowolona, że po prostu wiecie, no gdzieś tam los mi i tak tą torebkę gdzieś tam przywiózł do mojego życia. <laughs> Także to jest taka torebeczka, taka wiecie, nie za duża. Ona ma tutaj taki klips, w środku ma poszewkę w groszki. I możecie ją dostać w Sinsayu, <laughs> no bo wiecie, patrzyłam sama. Jest taki dosyć krótki sznurek, który można regulować. To są metalowe, takie no ze sztucznego metalu jakieś łańcuchy powiedzmy. No i naprawdę jest taka, wiecie, wiosenna, pogodna, naprawdę super. Do tego paletka cieni z, czekajcie, Catrice Lavender Breeze. Chyba <laughs> Angelka chyba pod kolor dobierała torebki. I powiem Wam, że zastanawiam się, czy nie zrobić sobie testu tej palety na kanale. No w sumie czemu by nie? Zawsze to jakieś urozmaicenie, więc napiszcie w komentarzu, czy chcecie test tej palety. Tutaj są takie kolory neutralne, jest dużo beży, brązy są i trochę fioletów, więc myślę, że taka bardziej na co dzień jest ta paletka. Zobaczymy jak z jakością. No i jest lusterko. Jest lusterko też dołączone, także <laughs> dodatkowo mam kolejne opakowanie, gdzie mogę się przyglądać, wiecie, jak się maluje, także super. No i tutaj kolejna rzecz to taki kartonik niepozorny. Zastanawiałam się, co w nim jest. I powiem Wam, że <laughs> naprawdę to było tak dla mnie zaskakujące, bo jak otworzyłam tą paczuszkę, to zobaczyłam kubeczek, który jest prześliczny, taki złoto-różowy, no blady róż taki powiedzmy. I w środku są piórka. <laughs> I ja tak, <laughs> jak to otwierałam, to tak wyciągałam te piórka. One są mega kolorowe, takie wiecie, w kolorach tęczy. I tutaj pod tymi piórkami był lakier w takim złotym kolorze. Jakaś papuga tu siadła i schowała to. <laughs> Także mega pomysł. A lakier jest z Ingrid. Taki po prostu brokatowy. No mega pomysł, naprawdę.
Także dziękuję serdecznie wszystkim za prezenty. Dziękuję Angelice i Mateuszowi też, że byli. Też mieliśmy okazję porozmawiać wcześniej, dzień wcześniej się spotkać i naprawdę powiem Wam, że po prostu jestem mega szczęśliwa, aż ostrość zgubiłam, że wszyscy byli. Naprawdę sprawiliście mi radość, daliście mi szczęście. Także to były moje prezenty. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Ja jestem zachwycona i to był naprawdę udany czas. No i tak, moi mili, mam nadzieję, że Wam się film podobał. Piszcie komentarze, swoje opinie. Ja zawsze jestem chętna do dyskusji z Wami. Chyba Wam wszystko pokazałam, tak myślę. Tak się jeszcze rozglądam, co bym czegoś nie zapomniała. <laughs> Ściskam Was ciepło do następnego filmu. Pa, pa!